Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na dzisiejszy tarot codzienny. Dzisiaj mamy czwartek, pierwszego kwietnia. Zobaczymy, jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku. Oczywiście zaczniemy najpierw od osób spod znaku barana. Czwartek, pierwszego kwietnia. Jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku? Czwartek, pierwszego kwietnia. Jaki będzie ten dzień dla wszystkich znaków zodiaku? Czwartek, pierwszego kwietnia. Jaki będzie ten dzień dla wszystkich znaków zodiaku? Zobaczymy, co tutaj karty pokażą dla osób spod znaku barana. Jeżeli chodzi o Was, kochani, to w dniu dzisiejszym um, możecie odnieść wrażenie, że um, musieliście, że tak powiem, zatrzymać się w miejscu. Jeżeli będziecie chcieli ruszyć z jakimś projektem, no to dzień dzisiejszy nie jest dobrym dniem na to, żeby cokolwiek y, rozpoczynać. Um, tutaj też mogą być różnego rodzaju bariery, których no, na dzień dzisiejszy nie będziecie w stanie pokonać. Także dziś tylko stoimy się, rozglądamy, ale nie wykonujemy żadnych konkretnych ruchów. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, tutaj, kochani, w dniu dzisiejszym możecie czuć się lekko onieśmieleni, możecie właśnie napotkać taką sytuację lub też osobę, która w pewien sposób Was onieśmieli. Tutaj właśnie karta też może informować o tym właśnie, że to Wy poznacie dzisiaj taką nieśmiałą, zawstydzoną, wycofaną osobę. Ta osoba może być dużo młodsza od Was. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku bliźniąt. Tutaj karty pokazują, że będziecie mieli do czynienia z kobietą bardzo inteligentną. A to może być osoba pracująca w mundurze, to może być pani lekarz. Jeżeli na przykład jesteście osobą samotną, tutaj karta też może informować, że w dniu dzisiejszym poznacie kobietę już po przejściach. Też karta może przestrzegać przed tym, że w dniu dzisiejszym czeka Was jakaś miła rozmowa z przełożoną. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym odniesiecie wrażenie, że wreszcie wszystko ruszyło do przodu. Karta może informować o różnego rodzaju wyjazdach. Jest to bardzo dobry dzień właśnie na zakup środka do transportu. Tutaj też karta informuje o tym, żeby właśnie nie za bardzo nie dociskać gazu. Też musicie uważać właśnie na prędkość. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa.
Tutaj karta pokazuje, że ważną rolę w dniu dzisiejszym może odegrać jakiś mężczyzna. A to może być wasz ojciec, jakiś wujek. Tu też jest bardzo dobry dzień, jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, jeżeli chodzi o kwestie zawodowe. Możecie poprosić swojego przełożonego o podwyżkę, o awans. Jeżeli szukacie pracy, to też jest bardzo dobry dzień właśnie na znalezienie tej pracy. Jest też to bardzo dobry dzień właśnie na wszelkiego rodzaju otwieranie działalności gospodarczych. Dobry dzień na właśnie na wstępowanie wszelkiego rodzaju związki małżeńskie. Jeżeli jesteście osobami samotnymi, a to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać mężczyznę docelowego. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Panny, tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym możecie usłyszeć na przykład jakieś plotki, jakieś informacje na, na przykład na wasz temat, bądź też na tematy, które was interesują. Jest to dzień, w którym możecie właśnie wykonać tak zwany pierwszy research przed na przykład jakimś, jakimiś rzeczami, które zamierzacie w niedługim czasie rozpocząć. Jest to dobry, ogólnie dobry dzień na dowiadowanie, dowiadywanie się różnego rodzaju informacji. A jeżeli chodzi o wagi, tutaj karty pokazują, że w dniu dzisiejszym możecie czuć się lekko depresyjnie, możecie czuć się przytłoczeni. To też może być taka sytuacja, że w dniu dzisiejszym możecie odczuć, że świat się Wam zawalił. Tak więc wagi, może dzień dzisiejszy, że tak powiem, sprowadzić do parteru i możecie odczuwać, że jeszcze ktoś Wam wbił przysło-, przysłowiowy nóż w plecy. Jeżeli chodzi o skorpiony, to Wy, kochani, dzisiaj uważajcie na wszelkiego rodzaju oszustwa. To Wy możecie poczuć się dzisiaj oszukani, ale też karta przestrzega przed tym, żebyście to Wy nie oszukiwali. Jeżeli chodzi o strzelce, w dniu dzisiejszym ważną rolę może odegrać właśnie jakaś kobieta z waszego bliskiego otoczenia. To może być matka, babka. Jest to bardzo dobry dzień właśnie na planowanie rodziny. Tak więc jeżeli planujecie dziecko, to dzisiaj możecie rozpoczynać. To też jest właśnie bardzo dobry dzień na zakładanie wszelkiego rodzaju działalności gospodarczej, na rozpoczynanie projektów, które mają Wam przynieść zyski. Jeżeli jesteście osobami samotnymi, to jak najbardziej w dniu dzisiejszym macie szansę poznać kobietę taką docelową już do stałego związku, z którą możecie założyć rodzinę. Jest to też bardzo dobry dzień właśnie w inwestowanie po prostu w siebie. Jeżeli chodzi o koziorożce, tutaj karty pokazują też, żebyście, kochani, nie brali zbyt wiele rzeczy na siebie, bo możecie to niestety odczuć różnymi ro-, różnego rodzaju bólami. W dniu dzisiejszym ogólnie koziorożce mogą się czuć bardzo przytłoczone. Jeżeli chodzi o wodniki, I tutaj karta pokazuje, że możecie mieć do czynienia w dniu dzisiejszym z mężczyzną pracującym w mundurze. Tak więc uważajcie na wszelkiego rodzaju mandaty. Tutaj karta też może informować o jakiejś konsultacji, na przykład z lekarzem. Jeżeli jesteście osobami samotnymi, to możecie poznać mężczyznę właśnie po przejściach, bądź też po prostu jakiś kolega może Wam się dziś zwierzyć ze swoich problemów. A jeżeli chodzi o ryby, tutaj, kochani, karta pokazuje, że dzień dzisiejszy jest bardzo dobry dzień na wszelkie, wszelkiego rodzaju inicjowanie nowych przedsięwzięć, jakichś nowych projektów, nowych etapów w swoim życiu. Na przykład też możecie wejść w jakąś relację z kimś, kogo już znacie. Jeżeli na przykład jesteście osobami, które mają dzieci, to karta też pokaże, że w dniu dzisiejszym musicie troszeczkę baczniej przy, przyjrzeć się waszemu dziecku. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za dzisiaj. Jak zwykle życzę cudownego dnia i zapraszam na jutro. Pa, pa!